Dzień dobry, witam Was serdecznie w dzisiejszym dniu. Zapraszam do warsztatu, do udziału, do obserwowania warsztatu teatralnego, w którym pokażę Wam metodę pracy z moimi aktorami. W pierwszej części chciałabym pokazać, jak pracujemy nad koncentracją i skupieniem poprzez ruch, oddech, ale też ćwiczenia partnerskie, ćwiczenia wzajemnościowe, dialogi. Wszystko to w skupieniu i w ciszy. Znaczy w ciszy albo też w działaniu i w użyciu tekstu. Zaczniemy od pracy w ciszy, z oddechem i z rozluźnieniem ciała. Czyli podstawą i najważniejszą częścią pracy aktora jest umiejętność rozluźniania ciała na raz, na jedno pstryknięcie. Dopiero wtedy to ciało zaczyna, ma przestrzeń do tego, żeby móc współgrać z tekstem, z myślą, z intencją. Czyli najważniejsze ciało i oddech. Dopiero potem pojawia się gest i na tym można budować całe struktury. Zaczniemy od tych ćwiczeń mocno koncentrujących, skupiających, rozluźniających ciało. Potem przejdziemy stopniowo do słowa, do sylaby, do dźwięku, do interakcji pomiędzy dwoma aktorami. W dzisiejszych warsztatach wezmą udział dwie aktorki, Aleksandra Tabor i Agnieszka Rajda. I ja będę prowadziła te warsztaty. Zapraszam serdecznie. Zapraszam. W pierwszym ćwiczeniu aktorki będą chodziły po scenie z jednoczesnym rozluźnianiem ciała, to bardzo ważne. Rozluźniam dolną szczękę, usta, poruszam się w przestrzeni, którą wyznacza mi światło w tym wypadku. Rozluźniam barki, nadgarstki, palce dłoni. Całe moje ciało jest miękkie, miękkie są też kolana. I w pewnym momencie ruszam, puszczam ciało w ruch. Rozluźnienie, pozwalam wykonać pierwszy krok. Niech to rozluźnienie stanie się takim punktem, które daje też impuls do poruszania się w przestrzeni do przodu, do tyłu, w różnych kierunkach.
Dobrze. Całe ciało jest miękkie, rozluźnione. Bardzo ważne jest, żeby cały czas mieć wewnętrzną koncentrację na tym, co dzieje się z moimi ustami, dolną szczęką, barkami, nadgarstkami, palcami dłoni. A za tym podąża cała reszta. To ćwiczenie uczy też świadomości ciała, przenoszenia ciężaru, balansowania na granicy, napięcia i rozluźnienia. Nie planuję tego, co chcę zrobić. Pozwalam płynąć energii, pozwalam płynąć ruchowi. Włączam teraz w to oddech. Mój oddech musi być bardzo świadomy, skierowany do pępka. Mamy tutaj moment napięcia i rozluźnienia. Żonglowanie pomiędzy napięciem a rozluźnieniem. Z jednoczesną koncentracją na oddechu, który jest długi, szeroki, skierowany do pępka. To bardzo ważne. Jeśli czuję, że napinają się palce moich dłoni, to rozluźniam je, rozluźniam nadgarstki, palce dłoni. Dobrze, dobrze, tak. Łapać balans, łapać równowagę. Oddech szeroki. Z tego ćwiczenia możemy przejść do ćwiczenia oddechowego z wprowadzeniem delikatnego rytmu na 3, na 4. Spróbujcie płynnie przejść do ćwiczenia rytmicznego na 4, już teraz z wyrazistym oddechem. Niech ten oddech będzie zrytmizowany. Złapcie wspólny rytm. Niczego tutaj nie planujemy. To wszystko dzieje się tu i teraz. Aktorki łapią wspólny rytm. Rytm oddechu, rytm kroku. Rozluźniajcie usta, język, dolną szczękę. Cały czas ciało jest rozluźnione, miękkie, delikatne. Jest tak delikatne, że mogłoby się w każdej chwili unieść, odfrunąć. Dobrze. I teraz tak, nogi pozostają w rytmie, mamy rytm. Oddech. Spróbujcie zrobić, zaimprowizować, zmienić rytm oddechu. Dobrze, rozejdźcie się w tym jeszcze na chwilę, potem będziemy we wspólnym.
Ten oddech jest masażem jednocześnie dla strun głosowych. Doskonale uruchamia przeponę. Dobrze, stańcie razem. Znajdźcie moment, kiedy możecie być razem. Spróbujcie wspólnie przyspieszyć. To wy decydujecie o tym, kiedy nastąpi przyspieszenie. Cały czas ciało jest rozluźnione. Dobrze, ja wyłączam instrument. Szukajcie zakończenia. Synchroniczne przejścia, które też są ćwiczeniem mocno koncentrującym, skupiającym, ale z jednoczesną uważnością, z potrójną uważnością, ponieważ i ważny jest tutaj oddech, żeby nie wspomnieć o oddechu, o rozluźnianiu ciała, a jednocześnie o byciu z partnerem we wspólnej energii. Szukamy też momentu napięcia, budujemy napięcie. Jeśli to napięcie dojdzie do granicy, do krawędzi, wtedy wspólnie decydujemy, że kończymy ćwiczenie i to tylko zależy od energii biorących udział.
Podążamy za intuicją, za tym, jak nas niesie energia, jak nas niesie partner. Wymiana prowadzących jest płynna, miękka, tego też nie planujemy, to jest wspaniałe. Proponuję przejście z wykorzystaniem gestów. Przejdźmy do gestów. Gest niezwykle ważny, ale też bardzo oszczędny w teatrze. Proszę Was, weźcie krzesła. Jeszcze szybciej. Dziękuję. <laughs> Doskonale, doskonale, bardzo dobrze, dziękuję Wam. To są też momenty, które można włączać do scen, które można wykorzystać, zapętlenia gestów, zapętlenia sytuacji, zapętlenia też tekstów, które będziemy pewnie w innej części warsztatowej będziemy o tym mówić, będziemy pokazywać. Każdy trening kończy się relaksacją, ale taką w ruchu, aktywnym relaksem, który pozwala wrócić do własnego rytmu oddechu, do tego, żeby ciało mogło odpocząć, żeby się mogło rozluźnić, rozciągnąć wzdłuż i wszerz. Skupimy się teraz na spowolnionym chodzeniu, które nie jest do końca relaksacją, ale jednak w krokach pomiędzy pozwalamy sobie na rozluźnianie ciała. Wracamy do rozluźniania, bardzo świadomego rozluźniania, począwszy od dolnej szczęki, języka, ust, poprzez całe ciało, kończąc na palcach dłoni, nadgarstku, barkach. Akcja.
Oddech jest cały czas pogłębiony, bardzo świadomie poprowadzony, szerokim strumieniem, szerokim kanałem, poprowadzony do dna miednicy lub z intencją do pępka. Niech ten ruch będzie ruchem płynnym, ale też pozwalajcie sobie na zatrzymania. Poprowadźcie swoje ciało tak, jak czujecie, że wasze ciało chce pójść. Słucham swojego ciała. Pozwalam mu na robienie tego, na co ma ochotę w tej chwili. Jeśli mam ochotę położyć się na podłodze i płynąć tym ruchem w leżeniu, mogę to zrobić. Dobrze, to powolutku zejdźcie do parteru, połóżcie się na podłodze i pozwólcie sobie na przeturlanie się miękko, zgodnie z własnym rytmem, z oddechem, z potrzebą. Jeśli czujesz, że chciałabyś rozciągać swoje ciało, rozciągaj. Jeśli czujesz, że ono chce się zamykać, zamykaj. Cały czas świadomy oddech, cały czas rozluźnienie, miękkość. Miękkość, a jednocześnie napięcie, jeśli mam potrzebę napięcia nogi, dłoni, palców, napinam. I znowu ta naprzemienność, napięcie i rozluźnienie, napięcie i rozluźnienie, bardzo świadomie poprowadzone, ale w tej części zgodnie ze swoją potrzebą i rytmem.
Dobrze. I dziękuję Wam za tę część. Kochane moje dziewczyny, Agnieszka Rajda, Aleksandra Tabor. Powolutku możemy sobie usiąść.